Cześć, cześć dziewczyny, a dzisiaj druga część nieudanych prezentów.
Cześć! Tak, i w dzisiejszych nieudanych prezentach będą różne sytuacje, w których dostajemy prezent. Wyobrażamy sobie, że dostaniemy prezent taki, jaki byśmy chcieli, albo jak, no w sensie coś wymarzonego, a dostajemy coś naprawdę innego.
Nasz wymarzony prezent. Tak, a rzeczywistość nas bardzo rozczarowuje. Więc dziewczyny, jesteśmy bardzo ciekawe, jaki był wasz najgorszy prezent, jaki dostałyście, najbardziej nietrafiony i żebyście pisały nam w komentarzach, bo jesteśmy bardzo ciekawe i e, no piszcie po prostu, tak?
No, dzięki i oglądajcie nas!
Dzięki. Oglądajcie nas. Pozdrawiam serdecznie. Wesołych świąt dalej!
Pa! Snapchat, okej. Zaraz mój facet da mi najlepszy prezent ever. You know what I mean, nie? <laughs> No dobra, no to czekamy, czekajcie, czekajcie z niecierpliwością dla wszystkich moich e, fanów. E, trzy sekundki i dostanę najlepszy prezent forever ever. No gdzie ten prezent, no? No co tam dostałam?
Proszę, kochani.
Versace.
Wiem, że chciałaś.
Pure Fame.
Wiem, że marzyłaś o tym.
O nie!
Dla takiej gwiazdy tylko Versace.
O tak! Dziękuję. O. O! <laughs> Dzięki, kochani! Przytrzymaj to. Chanel. Chanel! <laughs> Dzięki! Kurde, dawaj te perfumy! Dawaj to. <laughs> Dziękuję.
Podoba się, kochanie?
No, dzięki! Versace. <laughs> Snapchat. Czekaj.
To co, kochanie, może sobie posiedzimy razem.
Poczekaj, teraz snapa robię.
Może sobie porozmawiamy o czymś.
No i kochani, dostałam właśnie prezent. Dostałam Versace, torebka Chanel. Yeah! No, co tam masz dla mnie?
A zgadnij.
<laughs> Daj. No daj!
No co? Zgadnij.
Daj to!
Zgadnij.
Pierścionek? Kolia Chanel? Dior? Gucci? Gucci, Gucci?
Taki...
Mam nadzieję, że to duży pierścionek Chanel. What's that? Oh my god! Co to jest?
Chcę, żebyś poszerzała swoje horyzonty.
Fuj! Chcesz, żeby mnie głowa bolała?
Chcę, żebyś poszerzała swoje horyzonty, w końcu poszerzyła swój zasób słów o język polski.
Oh my god!
To jest czeski pisarz Milan Kundera. Chciałbym, żebyś przeczytała tą książkę.
Weź, weź!
To jest dla twojego dobra. Chcę, żebyś zaczęła czytać książki. Nigdy nie przeczytałaś w życiu żadnej książki.
Fuck you!
Milan Kundera, czeski pisarz, znakomity, wyśmienity. Ja już przeczytałem wszystkie jego książki. Chciałabym, żebyś się rozwijała.
Weź, odejdź! Odejdź!
Kochanie, nie są ważne tylko kosmetyki i ciuchy.
Weź! O!
Ważne jest, żebyś zaczęła czytać.
A! A!
Kochanie, mam dla ciebie świąteczny prezent.
Nie trzeba było, no nie trzeba było, no nie, no nie wiuśki, kurna.
Podoba ci się, co?
Ja! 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 Wow!
No to super, baw się. Cieszę, że ci się podoba.
Wow! Wow, kochana moja! Antek, dostałem go, kurde! Patrz! Dostałem, kupiła mi go!
Nowy, nowy jest, jest.
Wesołych świąt!
Ty. Wesołych świąt, kochanie. Co to jest? A, tak, żeby nam się troszkę urozmaiciło. Ja mam nadzieję, że mój prezent się spodoba tobie. Mmm, la la la. Mm, nawet dobry rozmiar. Ładne.
Co to jest?
Dziękuję. Bardzo ładne. <laughs> Bardzo ładne. Piękne, prawda?
No co to jest?
Reniferek.
A co ja mam?
Piękny jest.
A co ja mam z nim zrobić?
No będziesz miał, będziesz miał go, postawisz sobie przy łóżku. Ładne to jest, chodź. Słyszysz? No chodź. Urozmaicimy sobie, mówiłeś? Tak? <laughs> Superowo, dziękuję, kochanie. Daj, wezmę go, postawię ci na półce. Zobacz, jaki jest piękny.
Myślałam, że wiesz, co chcę dostać.
No jest piękny. No mówiłeś, że coś cennego. No to, to cenne jest, prawda? No ale kochanie. No takie prezenty piękne sobie daliśmy. Hmm.
Przepraszam.
O, Przemek, daj swoje okulary. Twoje są normalniejsze, to są za bardzo kobiece.
Poczekaj. Poczekaj. Ty chamie, fuck you, motherfucker!
Podkreśla tutaj nam rysy twarzy, wydobywa nam z Anity jakąś głębię.
Mm, nie.
Nie. Mm, tak? Tak. Srebrny kolor, złoty kolor, srebro, złoto.
Ja złotego nie lubię.
Nie, ja lubię.